Audycja powstała w Radiu Warszawa 106,2 FM. Lubisz nas słuchać? Wejdź na www.radiowarszawa.com.pl i wspieraj.
Z Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy Jezus siedział przy stole, jeden ze współbiesiadników rzekł do niego: Szczęśliwy ten, kto będzie ucztował w Królestwie Bożym. On zaś mu powiedział: Pewien człowiek wyprawił wielką ucztę i zaprosił wielu. Kiedy nadeszła pora uczty, posłał swego sługę, aby powiedział zaproszonym: Przyjdźcie, bo już wszystko jest gotowe. Wtedy zaczęli się wszyscy jednomyślnie wymawiać. Pierwszy kazał mu powiedzieć: Kupiłem pole, muszę wyjść i je obejrzeć. Proszę cię, uważaj mnie za usprawiedliwionego. Drugi rzekł: Kupiłem 5 par wołów i idę je wypróbować. Proszę cię, uważaj mnie za usprawiedliwionego. Jeszcze inny rzekł: Poślubiłem żonę i dlatego nie mogę przyjść. Sługa powrócił i oznajmił to swemu panu. Wtedy rozgniewany gospodarz nakazał swemu słudze: Wyjdź co prędzej na ulicę i w zaułki miasta i sprowadź tu ubogich, ułomnych, niewidomych i chromych. Sługa oznajmił: Panie, stało się jak rozkazałeś, a jeszcze jest miejsce. Na to pan rzekł do sługi: Wyjdź na drogi i między opłotki i przynaglaj do wyjścia, aby mój dom był zapełniony. Albowiem powiadam wam, żaden z owych ludzi, którzy byli zaproszeni, nie skosztuje mojej uczty.
Gospodarz zaprasza na ucztę. Zadziwiająca jest odmowa zaproszonych i ich usprawiedliwienia. Pierwszy tłumaczy się, że kupił pole i musi je obejrzeć. To dziwna wymówka. Pole ogląda się przed zakupem, a nie po. Podobnie drugi kupił 5 par wołów i chce je wypróbować. Czy nie zrobił tego, zanim za nie zapłacił? Trzeci poślubił żonę. Zadziwia fakt, że mówi, że nie może przyjść. Jakby miał obowiązek zostania w domu. Po prostu nie chce przyjść. Może nie chce dzielić się swoją radością z małżeństwa.
Wszystkie trzy wymówki są słabe, ale bardzo ludzkie. Chcę się nacieszyć tym, co mam, a nie spędzać czas na czyjejś uczcie. Podobnie Chrystus mówił o tym, jak trudno bogaczowi wejść do Królestwa Bożego. Po prostu bogacz nie chce tam być. Chce być w swoim królestwie, żyć dla siebie. A to jest zaprzeczenie nieba. Niebo to nie zagarnianie dla siebie, ale dzielenie się. Nie skupianie się na sobie, ale odkrywanie innych. Zadziwiające, jak często ludzie ubodzy rozumieją niebo dużo lepiej od bogatych. Eschatologiczny gospodarz zaprasza więc ludzi z ulic, placów, ciemnych zaułków, ludzi, którzy nie mają domów, którzy są w podróży, ludzi zmęczonych, głodnych, odrzuconych i wyplutych przez ten świat. W tym kontekście możemy zacząć rozumieć, dlaczego Pan Bóg pozwala nam doświadczać różnych niedoborów w życiu, trosk, niepewności, porażek, cierpień. Kto wie, które z tych doświadczeń zabije w nas pychę odmowy wejścia do Królestwa Bożego.
Radio Warszawa tworzy program dzięki wsparciu finansowemu słuchaczy. Jeśli podobała Ci się ta audycja, wejdź na www.wspierajradiowarszawa.com.pl i dołącz do grona darczyńców.